Ulala! Witam na kolejnym odcinku LEGO Władca Pierścieni, tej strony NOCTIS. Zaczynajmy. Zróbmy sobie... Można gdzieś to zapis zrobić? Dobra, no to sobie idziemy. Sobie zwiedzamy naszą piękną okolicę. Cyan. No to jak to pięknie wygląda. Jak na taką grafikę. Dobra. To wynosi na to, że to, że to będzie dobra seria. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, a ja nie przedłużając lecę dalej. Taki odcinek wstępny, drugi. Po ukończeniu prologu. Takie niebieskie takie punkciki to mnie prowadzi, gdzie mam iść. Jakby ktoś nie wiedział. No widzicie, musimy sobie tu wszystko zbierać, ale jak na razie chciałbym się zabawić tą serią, bo tutaj muzyka to jest idealna. Ta seria to naprawdę będzie, jak dla mnie to już dawno miałem to robić, robię kiedyś na live. Dobra, to my idziemy sobie tutaj na farmę. Zobaczymy, co mnie tu spotka. No mamy i lecimy. Teraz będą na pewno dialogi, co wyjdzie na to.
Frodo! Merry! It's Frodo Baggins!
Kolejni hobbici.
Hello, Frodo.
Merry. Świnia. Cześć świnko. Ale słodka świnka. Ma kłopot, wynosi na to.
Ooh, that was close.
Będzie się teraz działo.
I think I've broken something.
Było blisko.
Huh? Get off the road! Quick!
Dobra, to są Nazgulowie. Próbują nas złapać. Dokładnie Frodo. Pana Frodo.
Co wynosi na to, że to takie... Tutaj mamy na razie zablokowane, potrzebujemy jakąś inną postać albo jakiś przedmiot. Później będziemy mogli sobie wracać i powtarzać sobie te misje nasze. To my sobie rozwalamy. No bo to są nasi jeźdźcy. Jakby Nazgulowie. Którzy poszukują pierścienia. Dobra, musimy ładnie nakierować. I X-em strzału. Pięknie. Czekaj, ja do tyłu teraz. No to fajnie to idzie. Tutaj będziemy mogli sobie kopać. Aha, sam może kopać, on ma specjalną umiejętność. No to spoko. On ma chyba łopatę. Tak, mini łopatkę. Kop hobbicie, dawaj. No i ładnie. No to pięknie. To my to sobie porozwalamy. Dobra, idziemy do przodu. Tutaj mamy coś. Dobra, mamy je, udało. Dobra. Aha, musimy iść wtedy, kiedy go nie ma, dobra. No i teraz on idzie w lewo, a my idziemy w prawo. Mroczny jeźdź. Dobra, to musimy się na górę dostać. Tam coś jest. Dobra, wchodź panie Frodo. Dawaj Frodo. Nie Frodo, sam. Jak mi się myli. Będę musiał sobie ich imienia zapamiętać. No. Dobra, teraz musimy iść na dół. Posmiejmy się. Dajmy Froda. Gdzie Frodo? No, no. Jest Frodo. Dobra, to my tu sobie rozwalamy. Zbieramy nasze śrubki. I tutaj będziemy sobie kupować bohaterów, nowych członków i tak dalej. Sobie to poeksplorujemy. Dobra, rośliny. Myślę na to, że Frodo będzie nam potrzebny. No, on nam będzie potrzebny.
I tu idziemy. Dobra, no i sobie roślinka rośnie. Ale ładnie, no to pięknie. Udało się, czy jeszcze nie?
The hour grows late, and Gandalf the Grey rides to Isengard, seeking my counsel.
Gandalf, stary. No, do tego, jak to miało. Jak on to miał?
Saruman.
Salomon.
So the Ring of Power has been found.
It was in the Shire, under my very nose.
Sauron is gathering all evil to him.
You know this? How?
I have seen it.
A Palantir is a dangerous tool, Saruman.
To nieźle.
The hour is later than you think. Sauron's forces are already moving. They will find the ring and kill the one who carries it.
Frodo.
Frodo.
We must join with Sauron.
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
Będzie walka czarodziejów. Dawaj, dawaj. Atakuj. Aha, spoko. Dobra, atakuj go. Oberwał, no to pięknie. Tu już wiem, o co chodzi. Kurde, i znowu nie złapał. Dawaj, a tam widzimy hobbitów mają okie. Dobra, musimy wrócić na jego ataki. Da się to uniknąć. W sumie.
Mamy go. Dobra. Bo tutaj trzeba uważać. Dobra, spokojnie. Nie wiem. Spokojnie. Tak. Dobra, mamy go.
I gave you the chance of aiding me willingly, but you have elected the way of pain.
Gandalf. Dobra, teraz gramy hobbitami. Walka czarodziejów się skończyła, tak jak się ma skończyć. Dobra, tym sobie pozbieramy kawałki później. Poczekajcie, tylko sobie coś zobaczę. Dobra, trzeba coś sprawdzić. Lecimy dalej. Znów źle. Aha, nie przyjedę, dopóki nie przesunę tego. No. Dobra, pchamy. Udało się. Pięknie. Dobra, tutaj sobie pozwalamy kwiateczki. Sobie pozwalamy. Dawaj, dawaj. Ale naprawdę to się ładnie, ładnie to wygląda. Te etapy, dało się w górę śledzić, by zwrócić uwagę. Mroczny jeździec.
Dobra. Udało się. Dobra, zmieńmy sobie na sama. Sam, gdzie ty jesteś? Jest sam. Dobra, odwróciłem jego uwagę, to oni pojechali dalej. A sam będzie kopał. Lub zakopywał. Dobra, mamy przejście już na górę po kwiateczku. Idziemy po kwiatku. Na spokojnie. My sobie tu rozwalimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Skoro to do tyłu wracamy. Mary, gdzie ty jesteś tu? A Bimbo się zablokował. No dobra, wysyp. Pięknie. Łowimy ryby. Albo coś, co tam jest. Pływa sobie rzeczką. Pięknie. No i mama. Dobra, aha, musimy tak ogień strzelić, dobra. Tam już się pochodnia pali, widzicie? Leci. No i zajebiście, udało się. Teraz sobie wodą przyjdziemy. Jestem ciekaw, jaki ten etap długi jest. Dobra, czekaj, nie, nie. Aha, musimy kopać. To Bimbo. Bimbo kop. Dziwne, taki mały hobbit, a tak ładny kopie, to naprawdę musi być wyszkolony. Pięknie. No i to zajebiście. Osy zaatakowały jeździec. Dawaj, idziemy teraz boczkiem. No spokojnie. Ten sobie pojechał dalej. A my tu sobie porozwalamy. Dobra, no i sobie eksplorujemy.
Yeah, no i fajnie, znaleźliśmy przez przypadek, bo wyskoczyło mi kół B kopać. Kółko to na PlayStation. Pięknie. No i mam chyba z głowy.
That Black Rider was looking for something.
Ten etap to mi się nawet podoba. Taki trochę stratankowy, uważaj, żeby mnie nie zauważyli.
I have to leave the Shire. Sam and I must get debris.
Zwracać uwagę.
Bucklebury Ferry.
Mocnego jeździe.
Follow me.
Ej, tu jest więcej. Dobra, uciekamy do łódki. Skoczyli nam na drogę. Dobra, uciekamy. Uwaga, no goni nas. Dobra, musimy uważać. Jestem będzie za nim, to będzie pieniążki. To dopiero będą miały. Dobra, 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 dobra. Dobra. Dobra, nie udało się, nie zdobyłem na stóły. Zabierz się kiedyś indziej. Frodo, prędzej, prędzej. Udało się. No i Frodo doskoczył. Jednak widzę dwóch.
How far to the nearest crossing? The Brandywine Bridge. Twenty miles.
No, mówię, cienie jeszcze. Lub mroczne jeszcze. No i mam drukowane Hobbitu. Zabrakło mi dziesięć, dziewięć procent. A to taki pesek. Czasami tak to bywa, wiecie o tym? Życie. Dobra, kontynuuj fabuła. Tryb fabularny znaczy.
Ulala, do zobaczenia.